Dzień dobry, witam Was serdecznie na zabawie w teatr. Dzisiaj zabiorę Was do różnych bajek, ale będziemy się bawić całkiem inaczej niż do tej pory. Dzisiaj będziecie wszystko robić, to ale dokładnie to samo, ale to samo co ja, ale z buzią. Czyli będziecie wszystko musieli pokazać buzią. Czyli nasze postacie będą do nas mówiły, a wy dokładnie powtarzajcie to samo. Bo dzisiaj waszym zadaniem to dykcja. Dykcja to poprawne wymawianie wszystkiego. Zabieramy się. Polecimy tam samolotem. Ale żebyście nie spadli, będziecie musieli ruszać językiem jak śmigłem. Pokażę wam. No, no. No właśnie. Czyli jak je lecimy i jak jest muzyka, wykonujecie dokładnie to samo, co ja. Kręcimy językami! Bo spadniecie! Kręćcie szybciej, bo spadniecie. I lądujemy. Wylądowaliśmy w pierwszej bajce. Pierwszą bajką będzie kot w butach. Kot w butach oczywiście, przywitaj się ładnie, yy, uwielbia biegać na czworaka. Hmm, czyli będziecie teraz biegać na czworaka. Biegacie? Dziś kot w butach nauczy was miauczeć. Najpierw wiem, że umiecie. Miau, ale to takie długie, przeciągłe miau. Miau. Spróbujcie. Miau. Głośniej. Miau. Teraz będziemy miauczeć i śpiewać. Miau, miau. Miauczcie ze mną. Miau. Głośno. Miau. Miau, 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 miau. Kocie, chyba sobie już podarujemy te miauczenie. Przejdźmy do następnej bajki. Przez las biegł Jasiu i Małgosia, wesoło podskakując. Teraz wy też będziecie podskakiwać i robić tak. Jak koniki.
Robicie tak? Ale z krzaku wyskoczyła straszliwa czarownica i krzyknęła: Aaaa! Jasiu i Małgosia przeraźliwie również i oni krzyknęli: Aaaa! Teraz otwieramy bardzo szeroko buzię, tak? Aaaa! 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 Czarownica wsadziła ich do garnka i zaczęła tańczyć naokoło tego garnka, robiąc tak. Mm, tak, ale w środku językiem naokoło zębów, bo już czuła, że za chwilę zje Jasia i Małgosię. Czyli teraz bierzemy język hmm? i kręcimy w środku naokoło. Uwaga. Czarownico, włącz muzykę. Kręcimy językami. Czarownica zasnęła. Jasiu szybko na paluszkach, bardzo cicho odeszli. Oczywiście czarownica za nimi. Wtedy w lesie spotkali kogo jak niesamowicie piękną wróżkę. Yy, rzucała zaklęciami, ale w taki sposób. Spróbujcie razem ze mną zrobić takie syczenie, bo ona właśnie tak rzucała tymi zaklęciami. Tak dziwnie syczała trochę, ale posyczmy jeszcze trochę. Czarownica przestraszyła się i uciekła. Przez las biegł czerwony kapturek. Podskakując. Teraz wy wstańcie i będziemy teraz podskakiwać po całym pokoju.
No i z krzaków wyskoczył on. Straszliwy, okrutny, bezwzględny wilk. I zaczął warczeć. Wrr, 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 wrr. Robicie tak jak ja? Wrr, wrr, wrr. Czerwony kapturek zrobił. Też tak zróbcie. Ale wilk dalej warczał. I oczywiście to troszeczkę zmieniona wersja, już się miał rzucić na czerwonego kapturka, kiedy z krzaków wyskoczył tym razem myśliwy i zaczął strzelać. Pif, paf! Spróbujcie tak zrobić razem ze mną. Pif, paf, pif, paf, pif, paf. O, wilk już leży. Ale my postrzelamy jeszcze, dobra? Pif, paf, pif, paf, pif, paf. Czerwony kapturek, szczęśliwy, że został uratowany, znowu zaczął biegać i skakać po całym lesie. Ale co to? Czyżby królewna Śnieżka leżała? Ojejku, chyba zjadła dopiero co zatrute jabłko. Książę na swoim koniku, na swoim koniku przyjechał książę. Znowu robimy jak konik. Pochylił się i teraz, niestety, będziemy musieli całować biedną Śnieżkę. Robimy tak. Robicie tak jak ja? Śnieżka oczywiście od razu wstała, złapała księcia za ręce i razem zaczęli tańczyć. Wstańcie, tańczymy.
A teraz trzeba będzie sobie zrobić delikatny masaż twarzy. Poś... no, ale, ale delikatnie, nie za mocno. Pogłaskać, porozciągać się, porozciągać, pogłaskać. Tak, tak, żeby było miło. Delikatnie, ponaciągać. Mam dla was pytanie. Czy pamiętacie, czego nauczył was kot? Powtórzcie razem ze mną. Miau. Miau. Świetnie. Czarownica, kiedy gotowała, kręciła językiem w środku. Bo była głodna, już chciała zjeść Jasia i Małgosię. A kiedy wilk wyskoczył z krzaków, zaczął warczeć. No ale na szczęście myśliwy go przygonił. Pif, paf, pif, paf, pif, paf. A jeszcze wróżka rzucała zaklęcia. Spróbujcie razem ze mną. Mówiłem wam, że dzisiaj bajka całkiem inna. Następna bajka też będzie niespodzianką. Na dzisiaj bardzo wam dziękuję. Do widzenia.